Witam wszystkich serdecznie u Miedzianego. Dzisiaj odcinek o szkle. Chcę Wam pokazać, że na tym też się da zarobić i to niezłą, niezłą kasę. Wczoraj byłem na objeździe po sklepach z takimi używanymi rzeczami i nakupiłem troszkę szkła. Powiem Wam, jakie są ceny, ile zapłaciłem za to i, i za ile mniej więcej to wystawię. Dobra, to lecimy. Będą raz lepsze, raz gorsze. Słuchajcie. Pierwszy, pierwszą rzeczą, którą zakupiłem, jak tylko weszłem do sklepu, jest taka duża, ogromna, ciężka patera. Kolor, w kolorze różowym. Róż, taki pod fiolet i taki do kompletu wazonik. Zapłaciłem za niego cztery i pół euro. Sami powiedzcie. No grzechem byłoby tu nie wziąć. Wystawię to za sto do stu dwudziestu złotych i myślę, że to pójdzie. Dobra, musicie się uzbroić w cierpliwość, bo będę to stawiał. Taki koszyczek. Koszyczek, zwał jak zwał, na nóżkach. Jest tego, to jest niemiecka, yy, niemieckie szkło. Mam na to klienta, który zbiera tą serię z tymi ptaszkami. To kupiłem za dwa euro, sprzedam to za trzydzieści. Przeliczcie sobie, bo ile jest teraz, nie będę każdego jednego przeliczał. Lecimy dalej. To jest pucharek na lody. Pucharek na lody. Zobaczcie. No, superancki. Kupiłem go za dwa euro. Sprzedam go za dwadzieścia pięć. Myślę, że pójdzie. Teraz coś mega. Powiem Wam, że mega, mega strzał. Wiecie, co to jest? Wazon, Czechosłowacja. Zero uszkodzeń. Jeszcze go muszę tylko umyć. Powiem Wam, że ciężki bardzo.
Zobaczcie sami. No piękność. Dałem za niego dziesięć euro. Dałem za niego dyszkę. A wystawię go gdzieś za dwieście, może dwieście pięćdziesiąt złotych. dziesięć euro oczywiście dałem za niego, nie? Dobra, teraz coś polskiego. Taka filiżaneczka. Made in Poland, Wałbrzych. Za dwójeczkę, za dwa euro. Wystawię ją za dwadzieścia pięć. Myślę, że pójdzie. Lecimy dalej. Takie trio. Zobaczcie. Stan idealny. Piękny róż. Made in Poland. Wałbrzych. Za to trzydzieści złotych i myślę, że pójdzie. Dobra. <clears throat> Teraz Was tu przestawię troszkę inaczej. I lecimy dalej. Kieliszki. Jak widać, dwa inne i dwa inne. Do umycia. Cena jeden euro. Pomyślicie, o cztery dwadzieścia dał za kieliszki takie. No to patrzcie teraz. Jest jasno i tego może tak nie widać. Ale one są uranowe. O, może tak będzie lepiej. To jest uran. Świeci pod ultra-, ultrafioletem. Po piętnaście złotych za sztukę. Są kolekcjonerzy. Na pewno kupią. Po piętnastaku na pewno kupią. Dobra, lecimy dalej. Dwa koszyczki. Jeden kobaltowy z takimi prześwitami, drugi żółty. Piękna sprawa. Po trzydzieści złotych sprzedam. A dałem za nie, za tego dałem euro, za tego dałem dwa.
I do mojej kolekcji wpada taka ryba. Za rybkę dałem cztery euro. Super, już druga w mojej kolekcji będzie. Bardzo się cieszę. Odłożymy. I na sam koniec Tarnowiec. Mocny rubin kolor. Kiedyś miałem takiego, ale takiego dużo, dużo większego. Super sprawa. Będzie u mnie w kolekcji, nie sprzedaję. I do tego drugi tarnowiec. Rubinowy z góry. Tutaj taki duszek. Lekkie maziaje. Super sprawa. Tak się to przedstawia. Policzcie sobie. A, przepraszam. Za niego dałem pięć euro, za tego dałem dwa euro. Także uważam, że zakup super. Będzie co sprzedawać. Tu Wam jeszcze mogę tak na szybko pokazać koszyczki ze wcześniejszych zakupów. A ten łabądziek też był ze szkła. I to jest z tego, co tam wygooglowałem, to jest chyba Murano. Koń jest Murano. Nie wiem, czy Wam pokazywałem, czy nie. Tu mamy polskie cukiernice. No i tutaj są takie rzeczy jeszcze. Te dwie ryby. Ryba jest też Murano, bo na niemieckich grupach yy, takich coś jak u nas tu Facebook wystawiałem i, i pisali, że to jest Murano. Oni tutaj ogólnie w Niemczech to na Murano to się trzęsą. Włoskie szkło to oni, u nich, u nich tutaj Murano to jest i Murano i Czechosłowacja. To u nich są najdroższe ceny za to. Powiem Wam, że to, to ja wyrwałem okazyjnie, dlatego że kupiłem to razem z tym, nie? No i dobra, tyle, taki krótki filmik. Jakby ktoś chciał coś z tego szkiełka, to pisać do mnie na maila. Na pewno się dogadamy. Może chcecie sprezentować coś mamie, dziewczynie, kochance. Zapraszam do kontaktu. I jak Wam się podobają takie filmiki, napiszcie do mnie yy, komentarz i będziemy robić. Pozdrawiam serdecznie i udanego wtorku.